Widzowie, siemanko, patrzcie, jak ogólnie wieje. Dzisiaj jest tragiczna dosłownie pogoda. Podobno mamy, mają być jakieś informacje. Yy, I zobaczmy, czy jakieś alerty w ogóle przychodzą. O kurde, widzowie. Patrzcie na to. Podobno ma być powódź na Brookhaven R P. Alert na y, ten. I od burmistrza Brookhaven informacja. Oj, trzeba się przygotować. Kolejny alert mi przyszedł. Zobaczmy, co jeszcze trzeba przy-. Dobra, trzeba się schronić. I zaczęła się ewakuacja na Brookhaven. Domów. Prawdopodobnie mogę to przeżyć. Chociaż zobaczymy. Ale myślę, że musimy zobaczyć, co tam się stało. Jak widać, to jakaś jeszcze tu mgła się zaczęła. O, i zaczęło lać. Widzowie. O ja nie. To co teraz robimy? Dobra, idziemy zobaczyć tam na dół. Mm. Tak więc na pewno musimy zaraz zrobić. Dobra, mamy samochód. Jak widzicie, jest całe tutaj polane wodą dosłownie. Dobra, jedziemy dalej. Zobaczmy, co się dzieje na Brookhaven. Na razie, jak widać, to deszcz pada. Mm. Podobno mogą być powodzie. Ym, więc zobaczmy. Dobra, jedziemy. O, ja nie mogę, jak ślisko. Widzowie, widzieliście to? Widzieliście to? Dosłownie się poślizgnąłem. Widzicie, jak ślisko jest? Trzeba uważać na drogach. Czy coś nic nie jedzie? Nic nie jedzie. Zobaczmy sobie Brookhaven. Może tutaj sobie zaparkujemy. Widzowie, właśnie przestało jakoś padać. Może ten alert był fałszywy jakiś. Mm. Żebym nie dostał mandatu, to może sobie takie coś zrobię. Będą kontrolki.
Nagle przestało padać. Dobra, jedziemy sobie na pewno do... Zaczęło znowu padać. Dobra. O kurde! O nie, widzowie, zalało. Ledwo coś się tu wyjeżdża, widzowie. Bardzo ogólnie mocna powódź. Trzeba coś na pewno zrobić. Przyspieszę se, żeby mnie zaraz tu nie zalało. Jak mnie zaleje, to będzie mały problem. A w sumie to by było głupie, jakbym pojechał metrem. Czy metro jest w ogóle zalane? Chyba bezpieczne. Pojedziemy sobie metrem. Ym, jechałem chwileczkę. Już jesteśmy chyba na miejscu. Stacja bla, ten, coś tam. Mm. Zobaczmy, co dalej będzie. O kurde, widzowie, wywaliło prąd na Brookhaven chyba. Mm, dobra, idziemy. O nie. Dobra, wracamy metrem. O nie, widzowie, chyba metro jest zamknięte. W takim razie, co zrobimy? Zaraz zaleje nam metro. Widzowie! Dobra, to był głupi pomysł. Myślę. Idziemy se na górę. Tam, o co się dzieje? Ja nie mogę. Dobra, wracam do domu szybko. Jesteśmy już przy domie. Jak widać, to idziemy już do naszego domku. Nie wiem, tak se pół godziny poczekam. Otwieramy drzwi. Idę na górę, żebym był jeszcze bardziej bezpieczny. Co, się położę i będzie git. Dobra, siedzę sobie. Oj, wywaliło prąd. Sie- właśnie chciałam powiedzieć, że siedzę sobie tu pół godziny. Idę zobaczyć, co z korkami. <gasps> Zalało mi dom już. Dosłownie. Prawie na blat to dosięga. Widzicie, widzowie? Deszcz tutaj leje się. Trochę. Leje się deszcz do domu mi. Mam dziury w domu. O nie, widzowie. Mgła tutaj przestała już być.
Ale zobaczmy sobie. Trzeba wziąć. O nie! Wodospad! Jak go się wyłącza? O nie, widzowie. Zaleje nas. Widzicie? Deszcz nam się leje. O nie! Trzeba coś zrobić. Dobra, poczekałem sobie tak jeszcze z kolejne pół godziny. Na razie się zapowiada. To chyba zaraz będzie kończył się ten deszcz. Już się nawet chyba skończył. O kurde, piorun! Czekaj się, widzowie, trzeba zobaczyć. Tu w ogóle już się zepsuło. Z kranu mi się leje, widzowie! O nie, to jeszcze pomaga. Mi się zepsuły korki. Pioruny tu walą. Widzowie, coś trzeba ogólnie zrobić, ewakuować się. Tylko to chyba w kolejnym odcinku, bo nie wiem, czy mi się uda. Ale kolejny odcinek będzie dzisiaj o, tak powiedzmy, że może być osiemnasta. Więc czekajcie na nowy film i do widzenia.